A więc cześć siemano, ja jestem Miodek i witam was w zapowiedzi kanału, czyli pierwszym filmie na tym kanale, w którym wytłumaczę wam, kiedy będą się pojawiały filmy, jakie filmy będą się pojawiały i może troszkę o sobie opowiem. A więc ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. A więc filmy do końca wakacji będą się pojawiały co drugi dzień, a po wakacjach to już taka kwestia, jak będę miał czas, bo więcej nauki, wyższa klasa, wyższy poziom. Ale myślę, że dwa filmy w tygodniu, jeden film, myślę, że to wystarczy dla mnie, dla was. No i lecimy z drugim pytaniem. Na tym kanale oczywiście będą gameplaye z różnych gier, może będą vlogi, jeżeli pokażę twarz. Możecie pisać również, co będziecie chcieli widzieć na tym kanale. Może będą jeszcze montaże dla widzów, albo takie z CSGO lub z czegoś innego. No i lecimy do następnego pytania. A więc nowy kanał założyłem, ponieważ na tamtym miałem strasznie małe zasięgi. Myślę, że tutaj to się zmieni. No i tamten kanał był strasznie nudny, tam był film i muzyka bez głosu. A tutaj będzie i głos, i muzyka, i wiele, wiele więcej konkursów, w których możecie wziąć udział i jest bardzo duża jak na razie szansa na wygraną, ponieważ mam mało widzów. I jeżeli teraz ty możesz wziąć udział w tym obecnie trwającym konkursie, to jest duża szansa, że wygrasz. Jak po prostu nie wygrasz tak walkowerem. Chciałbym być też na tym kanale troszkę luźniejszy, bo tam to byłem zestresowany, dużo cięć robiłem. Chociaż tutaj też dużo cięć robię, ale nie tak co tyle i teraz jestem luźniejszy i chciałbym być też trochę zabawniejszy. Dobra, i to by było na tyle w tym filmiku. Dajcie znać, czy wam się filmik podobał, subskrypcją i z dzwoneczkiem oraz łapką w górę. Możecie też napisać, jak wam się podobał montaż, ponieważ przerzuciłem się z Shotcuta na Sony Vegasa Pro 15. A więc ja się z wami żegnam. Yo!